Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku serii Farming Simulator dziewiętnaście na mapce Felsbrunn z modyfikacją Seasons oczywiście oraz Precision Farming. Słuchajcie, moi drodzy, na samym początku chcę jeszcze tylko przypomnieć o zostawieniu łapeczek w górę oraz subskrybowaniu kanału. Kliknijcie również w dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. W poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie ogromne zakupy za dwa miliony, co było naprawdę, mi się wydaje, że dużym wydarzeniem, bo jeszcze na moim kanale nie robiliśmy tak dużych zakupów. Myślę, że sprzęt, który sobie kupiłem, pozwoli nam na naprawdę dosyć szybkie prace polowe, które będziemy tutaj sobie robili. Ale zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy, że czasami trzeba opryskać na przykład od chwastów, czasami trzeba założyć wąskie opony do ciągnika. Żaden z moich ciągników, które mam, nie posiada tej opcji, żeby mieć wąskie opony. Tak jest, zgadza się. Więc yy, siłą rzeczy muszę zrobić taki myk, że sprzedaję yy, opryskiwacz, który co, co prawda no, dni ma troszeczkę u mnie, bo siedemdziesiąt dziewięć dni, więc to będzie około trzech sezonów. Ale no muszę go sprzedać. Dostanę za niego osiemdziesiąt dwa tysiące, więc sprzedajemy. Jak widzicie, kilka dni od tamtej pory minęło, chyba cztery dni, bo to jest czwarty w sumie, bo chyba w pierwszy dzień lata robiliśmy yy, pracę, znaczy kupowaliśmy te maszyny wszystkie. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest to, że chcę jednak sprzedać panele słoneczne, które sobie postawiłem. Wiem, wiem, stawiałem na ekoenergię, ale no te panele słoneczne generują nam na chwilę obecną około pięćdziesięciu tysięcy dziennie, więc ja też je sprzedaję, ponieważ no one generują mi zdecydowanie za dużo tej energii. Gdyby to było troszkę bardziej zbalansowane, byłoby ok, no i znowu mamy sześćset czterdzieści tysięcy, więc no teraz będę sobie musiał kupić jakiś mm, opryskiwacz. Skoro mamy tyle pieniędzy, e, wcześniej zastanawiałem się nad kupieniem właśnie Stara, znaczy opryskiwacza samojezdnego marki Stara, e, ale teraz chyba, skoro mam tyle pieniędzy, kupię sobie Hardiego, ponieważ chcę te pieniądze troszeczkę gdzieś tam e, wywalić, że tak powiem, nie? No kurczę, nie mam za bardzo co z nimi robić. Dziwne, nie? E, ale nie, muszę właśnie coś tutaj wykombinować i sprzedać niektóre rzeczy. Znaczy nie sprzedać, tylko kupić rzeczy takie, żebyśmy mieli gdzieś tam z nich spory pożytek. Mam opryskiwacz do nawozu, na pewno będziemy też korzystali z obornika. No tutaj plus do Hardiego jest taki, że możemy mieć sypki nawóz albo płynny nawóz, ewentualnie środek chwastobójczy. No Hardi ma tylko środek chwastobójczy. Mam też ten właśnie rozsiewacz do nawozu i do wapna, który on i tak i tak będzie nam potrzebny, więc jego sobie zostawię i on będzie właśnie wykorzystywany do nawozu. A Hardiego kupimy sobie w sumie do właśnie opryskania od chwastów, nie? Tutaj czterdzieści metrów, z tego co pamiętam, gdzieś tam była ta szerokość robocza, ale chyba tutaj już jej nie mamy. Zaraz, zaraz sobie jeszcze to zobaczymy. Tuningu nie robimy, Universal Passenger oczywiście, nawigacja pięćset cztery tysiące. No i tym sposobem dwa odcinki zakupy za dwie i pół bańki. Mhm, nice. Dobra. Um, ile jaką miała szerokość?
czterdzieści osiem i pół metra, więc jest nice. E, teraz tak, no oczywiście środek chwastobójczy. On tam miał dziewięć tysięcy litrów pojemności. To cztery takie środeczki kupujemy. I zaczynamy pryskanie od y, łąki, moi drodzy. No jest byk, nie? Naprawdę. Ja widziałem właśnie takie maszyny czasami. W sensie nie wiem, czy to był właśnie opryskiwacz. Chociaż tak, opryskiwacz też widziałem, ale mniejsze. Jeszcze jakichś innych marek widziałem te opryskiwacze. No robi to wrażenie. Ja już kiedyś wspominałem, że widziałem, zaraz wam pokażę, co widziałem na własne oczy. Ja sobie nie zdawałem w ogóle sprawy totalnie, że to jest takie duże. O, tą przyczepę tutaj Strautmana w rzeczywistości widziałem. Stałem sobie na rondzie za tą przyczepą w sumie, nie? Kuźwa, wiecie jakie to jest ogromne? Ja naprawdę nie byłem tego świadomy, że to jest tak duże. Wiecie, ciągnik do tego jeszcze tak samo taki dopieprzony. Nie jakaś tam trzydziestka, sześćdziesiątka, tylko jakiś tam fędzior dociągnął, taki dosyć duży. Przyczepa co prawda była jeszcze pusta, ale no kurczę, naprawdę robiło to mega wrażenie. Same te e, koła były tak, tak ogromne, że to jest no konkretnie. E, teraz tak. Odnoszę wrażenie, że dzisiaj się troszkę bardziej stresuję <laughs> niż w poprzednim odcinku, ale no miejmy nadzieję, że się z tym dosyć szybko oswoję. Jestem wygadany, więc damy radę. E, napełnimy sobie ten e, opryskiwacz, lecimy z tematem. W następnym odcinku prawdopodobnie będziemy zaczynali już żniwa. Mamy już późne lato. E, jeżeli chodzi o em, mieszalnik do T M R-u, e, ten samojezdny, on został wykorzystany, ale skończyła mi się kiszonka niestety w silosie, więc będę karmił krowy ewentualnie sianem na, na, na sam, dopóki nie będziemy mieli znowu swojej kiszonki. Nie wydaje mi się, że kukurydza już byłaby gotowa do zbioru, więc no trochę słabo. Pryskanie zaczynamy od łąki, tak jak mówiłem, bo łąka tutaj właśnie e, zauważyłem, że ma naprawdę mega dużo chwastów. O, co mi się podoba w Hardim, to to, że te koła mu się rozjeżdżają. Fajnko. Są chyba jakieś czujniki na tym. A nie, bo on też pryska za kołami. Aha. Takiś. Toś ty taki. No i lecimy z tematem. A czemu te chwasty nie mogą być opryskane tutaj? Co się stało? Za późno? Nie może być za późno.
Ej, wychodzi, że za późno na łące. No ale spieprzyłem. A ja już sprzęt kupiłem teraz, no i co? No i jak, co, jak to, to teraz będzie? Czyli łąki już nie opryskam? Jaki tutaj jest y, poziom wzrostu, jeśli chodzi o trawę? Aha. Jest gotowa do zbioru. Szybko urosło. Przecież pięć dni temu kosiłem. Jestem zaskoczony. Nawożenie było zrobione. To dobrze. No ale nie zrobiliśmy właśnie pryskania od chwastów, co tam chyba piętnaście procent nam zabiera. Azot, no tutaj jest azot. Jest azot. P H. No jest też na, na całkiem okej poziomie, więc myślę, że całkiem, całkiem spoko. No, założę się, że kukurydzy też już nie będę mógł opryskać. To się wnerwie, bez kitu. No i jeśli nie będę mógł opryskać kukurydzy, no to to jest to totalna porażka jakaś z mojej strony. No i będziemy musieli kosić znowu łąkę. To już trzeba było zamiast Hardiego w takim... No nie, no to, to nawet bez sensu, żebym tu wjeżdżał, nie? Przecież to na pewno tego już nie mogę pokosić. Znaczy się opryskać. Jak to wygląda? No nie gadajcie, że tak przegapiłem. No akurat w tej kukurydzy chwastów dużo nie ma, więc przynajmniej na razie. Tutaj tak samo nie opryskałem. Co ja nigdzie nie opryskałem od tych chwastów? No nie, bo to jest zebrane. To jest zachwaszczenie. Tutaj opryskałem. O kurna. Dobrze, że te chwasty działają na sezonach punktowo. No nie, nie, nie da rady. No to dobra, no to kupiliśmy sobie Hardiego. Ładnie, fajnie, nie? No pięknie po prostu. Możecie mi zostawić łapkę w górę za to? To może będę na przyszłość pamiętał, żeby pryskać na czas. No totalnie jestem tutaj zaskoczony. Zrobimy mu chociaż zdjęcie pamiątkowe. Oczywiście nie będę go sprzedawał, on sobie tutaj zostaje. No i jedziemy nim teraz gdzieś tam na gospodarstwo, zaparkujemy go. Bierzemy ciągnik z kosiarkami i lecimy w drogę. Pamiętam, że John Deere'em muszę chyba kosić, bo fędzior, do fędziora nie można podpinać, więc spoko. Eee, no nie wiem. Nie wiem, jak to skomentować, po prostu możecie napisać w komentarzach, czy wam się zdarzyło zapomnieć o opryskaniu przeciwko chwastom.
Ja no, no, na tych polach tutaj opryskałem, ale wiecie, no jak ma się kilka tych serii, to gdzieś tam to może umknąć. Zazwyczaj staram się sprawdzać te mapy. No i teraz akurat zapomniałem i nie obczaiłem. Niestety. Eee, więc no cała, no tylko i wyłącznie moja wina, nie? Nie będę zganiał na was, że mi nie przypominacie. Nie no, trochę wasza winy też jest. Abyście mi pisali, ej, a chwasty pod każdym odcinkiem, to ten, no to, to, to by było okej. W ogóle to wiecie, jeżeli ktoś ogląda do tego momentu na przykład, no to niech pisze w komentarzu chwasty. No i mówię, napiszcie, czy wam się zdarzyło zapomnieć o opryskaniu przeciwko chwastom. Schowamy go pod, y, tam do tego garażu. No bo nowa maszyna, nie? To trochę szkoda, żeby gdzieś tam stała. Wykorzystamy na pewno, na jesień, wiecie, jak już będziemy sobie wszystko siali, no to tutaj na pewno będzie wykorzystany jak najbardziej ten opryskiwacz samojezdny. No w tym sezonie się już zbiorczym niestety nie udało. Tak jak mówiłem, potrzebnym jest John Deere. John Deere'em, tak? Nie. John Deere ma wała? Ma wałek. Ty, John Deere, ty masz wałek? No ma. Ale mu zajrzałem, widzieliście to? Tak dla pewności, bo mi ostatnio ktoś tam napisał, że wiecie, że trochę głupio zrobiłem, że chciałem tym fendem to robić, ale tak naprawdę bez ręcznego podpinania normalnie fendem bym mógł podpiąć sobie kosiarkę z przodu i, i napierdzielać na tej łące, nie? No i, i tak to by wyglądało, a tutaj się okazuje, że jak mamy ręczne podpinanie i nie ma model pewnych tutaj właśnie wariantów. To tak samo jak wcześniej robiłem z tym, że do Skorpiona podpinałem e, no wałek jeszcze, no. Że do Skorpiona podpinałem sobie e, paszobus, nie? I mm, wykorzystywałem to normalnie, aby to był ciągnik, a tak naprawdę wałek był położony na dyszlu, nie? Da się? Da się, no. A to wszystko wynika z tego, że twórcy trochę chyba sobie to olewają, e, moim zdaniem. Ostatnio jak kosiłem, to kosiłem na e, autodrive'ie chyba, na tym, na, na courseplayu. Mm, teraz może sobie tam sam trochę pojeżdżę. Jeszcze jedna sprawa, coś chciałem sprawdzić. E, pogodę. Czy to suszymy sami, czy to się suszy samo? Jest ryzyko, jest zabawa. W sobotę gdzieś tam, w niedzielę dopiero ma padać. Dobra, zrobimy tak, że zostawimy sobie. Wyschnie samo, to wyschnie samo, nie wyschnie, to nie wyschnie. Ehm, trudno się mówi.
Yy, to sobie zbierzemy najwyżej na drugi dzień, tak jak tym razem do, do suszarni. Chociaż wolałbym chyba do suszarni zbierać, no ale co zobaczymy jeszcze, nie? Jak to wyjdzie. Nazbiera nam się na pewno tej roboty tyle, że będzie można z tego śmiało zrobić jakiegoś tam live'a ze dwie godzinki, bo jak zaczniemy żniwa, to będzie na pewno tam sporo tej roboty. Dodatkowo jak wyszłoby nam tutaj siano, no to będziemy mieli też siano do ogarnięcia. No i co? No będziemy kończyli powoli ten sezon zbiorczy, właśnie po żniwach. Później oczywiście sporo roboty w polu również nas czeka. No także będzie ciekawie, nie? Tylko ja bym musiał tutaj chyba tryb zmienić, nie? Bo mamy tak. O, tak musi być. Tylko szkoda, że tej z przodu nie możemy mm, też tak zrobić, nie? W sensie nie, ona i tak chyba tak rozwala troszkę. No to dobra. To jedziemy. No te chwasty też pokosić trzeba, bo... What the fuck? Ja nie wiem, o co, ja nie wiem, co tu się, wiecie... Co to się stanęło normalnie, nie? Jak w tym filmiku, że piorun, pie, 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 pie. No. Mówię, matko boska, co to się stanęło? A tutaj takie sytuacje głupie wyszły. Tu głupoty gadam, kurna. Kamerka na tym odcinku, a ty głupoty gadasz, nie? Nie no, dajcie znać oczywiście w komentarzach, proszę, żebyście dali znać, jak wam się podoba teraz yy, nowa forma na kanale, czyli właśnie odcinki z kamerką. Jeżeli wam przypadnie to do gustu, no to będą odcinki z kamerką, jeżeli po prostu będzie to, to wiecie, tam wyrąbane, będą mieli ludzie na to, no to yy, to kamerka będzie tylko na live'ach, ale jak jest, to wydaje mi się, że może, może zostanie. Zobaczymy, jak to się będzie przyjmować. No. I od razu odpowiem na pytanie, czy zawsze będę w czapeczce? Nie wiem. Jak będzie lato, będzie mega gorąco. W czapeczce jestem dlatego, że jak jestem, mam łysinkę swoją, to yy, bania się świeci, nie? No. To, że żony nie ma, to mi czoło przypudruje, jak to nagrywam, nie? Jak będzie żona, będzie mi, wiecie, czołkę, czułko mi przypudruje, żebym się nie świecił jak latarnia w nocy, yy, to okej. To myślę, że spoko. No, chyba trzeba to będzie przetrząsnąć jeszcze. Na sam koniec. Coś tak czuję. Ja skończę odcinek, lecę z Tytuskiem, wracam do domku. Eee, no i muszę ogarnąć obiadek, bo żona wróci. To będzie chciała zjeść. Oczywiście. Bo żona w pracy, nie?
A nie sprawdziłem, nawet nie powiedziałem wam, ile mieliśmy tutaj tego siana z poprzednich sianokosów, gdzie to właśnie chwasty już były usunięte. Mieliśmy wszystko zrobione na tip-top, więc muszę jeszcze skoczyć tam za chwilę i wam pokazać, ile udało mi się zebrać towaru, nie? Także zaraz tam skoczymy. Może właśnie przy okazji wezmę sobie jakiś ciągnik i przyjadę tutaj przetrząsaczem. Bo wydaje mi się, że dobrze by to było przetrząsnąć mimo wszystko. Dobra. Ha, ha, ha. Lecisz. Czy będziesz kosił ładnie? No nie kosisz ładnie. Tero będzie kosił ładnie. Dobra. E, to nie wiem, czy fendem e, do przetrząsacza. Masejka weźmiemy. Masejek jest mały. Gdzie jest Masej Ferguson? E, tam stoi. Masej do przetrząsacza jak najbardziej się e, nadaje. No najmniejszy ciągniczek, on to chyba ma czterysta koni. Więc myślę, że spoko. Dawaj, dawaj, byczku, bo się przekręciłem, kurna, na tym fotelu, bo to tak kręci się. Fotel się kręci chyba. Dlatego się tak można przekręcać. Ale muszę bliżej podjechać, widzicie? No ale idziemy jeszcze tam zobaczyć, ile udało nam się zebrać. No i mamy e, chipsy sobie kupię. Wood chipsy. Za tysiąc siedemset. No dobra, tysiąc sześćset siedem. czterysta czterdzieści dwa tysiące litrów. No to naprawdę jest, jest konkretnie z tej łąki. Jeśli mam być szczery. Wydaje mi się, że naprawdę mega, mega dużo będziemy mieli. No dwa razy do roku będziemy zbierali. Jeszcze nawet na pewno się uda trzy, trzeci raz zebrać. Dlatego właśnie może część będzie w baloty. Nawet na sprzedaż można, nie? No, tak, tak mi się wydaje, żeby było spoko. Jeżeli uda się, że to wysuszyć, to będziemy to sobie trzymali w balotach i najwyżej na koniec sezonu będę sprzedawał baloty, bo będzie mi też w miarę łatwiej. No bo za baloty zapłacą, za, za siano luzem już nie płacą, więc myślę, że opcja też spoko. No, trzeba pamiętać też, że będę rozbudowywał pastwisko dla owiec. Na jesieni, myślę, na późnej jesieni to rozbudujemy, żebyśmy na wiosnę, jak będą już mogły wełnę dawać, żeby dawały tej wełny naprawdę całkiem sporo. Także moi drodzy, jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, żebyście byli oczywiście na bieżąco. Eee, no wtopiłem z tymi chwastami. Serio. W ogóle to wiecie, siarę zrobiłem też taką, że nawet nie sprawdziłem, czy...
Kurczę, czy one... Czy to wszystko nie urosło na tyle, że nie mogę już tych chwastów tutaj, wiecie, usunąć? Na szczęście wydaje mi się, że tylko chwasty chyba. Wydaje mi się, że tylko chwasty mam. Nawiezienie. Jest okej, no plon tutaj jest taki ten. P H. No to P H to też jest dobry. Tutaj co ten pasek taki zrobiłem, że na maksa. Tam mi pokazuje, że źle cały czas. Nie podpiąłem wałka. No dobra, to możemy działać. Także jeszcze raz, jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Do usłyszenia już wkrótce, pozdrawiam. Elo!